Cześć, witajcie na kontynuacji naszej serii, czyli na premierach z ostatniego miesiąca. Teraz akurat wychodzi, że z listopada. No tutaj mamy cztery zdrapeczki. E, Mamy pół miliona złotych w banku, e, Jamesa Bonda, owocową eksplozję oraz pensję.
Na całość wydaliśmy dokładnie dwadzieścia złotych, w razie czego w, tutaj w obok nas czeka e, jeszcze jeden bond, gdyby się okazało, że tamten jest nieszczęśliwy, także jest w razie czego, e, no gdyby miał nam tutaj poprawić sytuację jakąś czy coś.
Humor. <laughs>
E, to, to nie ma co dalej mówić. Bardzo proszę, pensja.
Tak. No to sprawdźmy. A może trochę przybliżymy. O, no i będzie ładnie widać. Dobra.
No to już sprawdzasz, a może byś najpierw zobaczył, jakie są wygrywające.
Nie ma po co.
Aha, ty sprawdzasz od razu wygrane, bo wszystkie są wygrane.
Dobra. Tak. Dokładnie. Ja mam tutaj szesnaście, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzy, dwadzieścia trzy, coś ta trójka wszędzie chce i pensja. No, głównej nagrody nie ma, no szkoda. Dobra, zobaczmy, co szukamy. dwadzieścia pięć. No tutaj akurat tego nie ma i no jedyneczki. No lipa, strasznie słabo. Liczyłem na coś lepszego. No gdzie są te? No tutaj, nawet nie pamiętałem. Ewidentnie przegrana.
No to teraz może pora na owocową eksplozję. Zobaczymy, co nam przyniesie. Mamy na początek jabłko. Czy jeszcze gdzieś jest jabłko? Ja na razie nie widzę.
No właśnie chyba nie. Jedno tak bidnie.
Dwa.
Dwa, przepraszam.
Dalej mamy wiśnie. Proszę, chciałeś niebidnie, to tak z przytupem.
Dziękuję. Na grubo.
Tutaj też, dobra. Dalej jest awokado. I chyba tyle. Dalej mamy borówkę. Tutaj też jest borówka, dobra. Trochę zeszliśmy na dół. Dalej mamy gruszkę.
Ty, bo mnie tak teraz olśniło. Czy czasami figa nie jest inna niż zawsze?
No.
Bo mi się zdawało, że ona była tak jakby na wpół rozkrojona.
Nie. Awokado jest na wpół rozkrojone.
No dobra, ale ja widziałem takie pestki w tym. Może w symbolu?
Aha.
Nieważne.
Aha. Okej. Okay. Dokształć się najpierw, jak wygląda figa, a potem tutaj, proszę, tak wygląda figa.
Także tak.
To ja nie wiem.
Dalej mamy kokosa. Jak zeszliśmy na dół, tak nie chcemy wrócić na górę, nie wiem czemu. Cytryna. Dobra. Arbuz. Dalej. Ananas. Och, szaleństwo.
Na dole jeszcze.
Mm, kiwi. Kolejne szaleńcze wydrapywania. Dwa ostatnie symbole. Mamy melona. No i na samym końcu mamy brzoskwinię. Z tego co widzę, to niestety nigdzie nie utworzyła nam się linia.
Puściutko. Jakoś jak na to, to dużo symboli zostało.
Pan.
Pan życzył, pan ma.
Ja życzę Ci, żebyś miał tutaj, nie wiem, pięć dyszek co najmniej.
To co, bonus? Dobra, w bonusie mamy znak, czyli nie to.
A dobra, ja zapominam w ogóle, co tutaj jest.
Ja też, no właśnie. Tu są te wszystkie symbole wygrywające, ale yy, nie konkretnie mucha. O.
Okej, mucha.
Mamy tak oko,
Oko, okulary, super.
rekina, kot. Myślałem, że to kontrolne.
<laughs>
<laughs> Pióro, kość, zegarek i lornetka. No świetnie.
mm, no cóż. No nie szukaj, przecież widać, że, że to nic z tego.
Nie, dobra, tak.
A nie odsuwam, niech tak będzie.
Pasuje.
Przynajmniej będzie widać, co drapie. Dobra. Szukamy osiemnaście, siedemnaście, trzy, trzydzieści siedem i trzynaście. Generalnie te premiery też nie były dla nas szczęśliwe, więc może to z tego wynika, że jakoś tak nam no nie idzie tutaj. No ale liczyłam właśnie, że jak premiery nam nie poszły, to może się odkujemy w podsumowaniu, a tutaj no cóż, mm, jakby to powiedzieć, festiwal oboków trwa.
Podsumowanie lepiej, no. Oboczki. W najlepsze.
No niestety. dwadzieścia dwa, sześć, dwadzieścia pięć, gdzie to, to są? trzydzieści sześć. Jezu, ale to straszne tak widzieć same oboki. Naprawdę? Masakra. Dobra. No tu i tak już nic nie będzie. Bo ileż można trollować ludzi.
G O. No to co, drapie...
Wielkie... A, no tak.
G, G, może chcesz tego bonda, tak na wszelki wypadek?
Na pół?
E, dawaj, dobra. Sprawdźmy, jak już tak go kupiliśmy, to niech chociaż się wydrapie na odcinku. Mm, tak, super, fajnie.
No nie. Nawet bonus nic nam nie dodał, no. W sensie bonusowa zdrapka.
Yy, na wydane dwadzieścia, nawet dwadzieścia pięć złotych, jeżeli doliczymy yy, drugiego bonda, mamy równe zero.
Drugiego bonda.
Hm.
Nie ma co podsumowywać.
Świetnie.
Tylko płakać.
Czekaj, aż normalnie zgubiłam pozostałe. No cóż. Ym, dajcie jakąś łapeczkę na pocieszenie czy coś.
Ten miesiąc... Bo ten miesiąc nas nie rozpieszczał.
Grudzień, grudzień się zaczął, a my tutaj jesteśmy troszeczkę w lesie. Także na grudzień szykujemy sobie, może nie uda nam się e, zrobić w całości zdrapmasów, bo raczej wymaga to zbyt dużo pracy, a my e, nie mamy na to tyle czasu. Ale na pewno jakieś świąteczne odcinki się znajdą, także e, bądźcie czujni i odwiedzajcie nasz kanał. A tymczasem dziękujemy Wam za oglądanie. Zostawiajcie oczywiście koniecznie łapki w górę i subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku.